Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus zaczął czynić wyrzuty miastom, w których dokonał najwięcej cudów, za to, że się nie nawróciły. Biada tobie, Korozain, biada tobie, Betsaido. Gdyby w Tyrze i Sydonie działy się te cuda, które u was się dokonały, już dawno by pokutowały w worze pokutnym i popiele i nawróciłyby się. Dlatego mówię wam, lżej będzie Tyrowi i Sydonowi w dniu sądu niż wam. A ty, Kafarnaum, czy aż do nieba masz być wywyższone? Aż do piekła zstąpisz. Bo gdyby w Sodomie dokonały się cuda, które u ciebie miały miejsce, ocalałaby aż po dziś dzień. Dlatego mówię wam, że ziemi Sodomy lżej będzie w dniu sądu niż tobie. Pewnego razu diabeł wyszedł na spacer z przyjacielem. Nagle zobaczył przed sobą człowieka, który pochylony nad ziemią usiłował coś zbierać. Czego szuka ten człowiek? Zapytał diabła przyjaciel. Okruchów prawdy, odpowiedział diabeł. I nie niepokoi cię to? Znów zapytał przyjaciel. Ani trochę, odpowiedział diabeł. Pozwolę mu zrobić z tego wierzenie religijne. Wierzenie religijne jest jak drogowskaz wskazujący drogę do prawdy. Ludzie, którzy upierają się, aby pozostawać przy drogowskazie, doznają przeszkody w postępowaniu ku prawdzie, gdyż mają fałszywe uczucie, że już ją posiadają. Pan Jezus czyni wyrzuty miastom, w których dokonał najwięcej cudów, a że one się mimo to nie nawróciły. Myślę, że chodziło o to, że niewielu ludzi z tych miast się nawróciło. Przecież ci ludzie byli wierzącymi w Boga, to byli Żydzi. Kiedy Pan Jezus mówił o tym, że się nie nawrócili, to miał na myśli po prostu to, że jakoś nie stali się po prostu Jego uczniami, nie uwierzyli w to, co On mówi.
I właśnie, dlaczego tak się stało? Myślę, że ta historia, ta przypowieść, którą przed chwilą przeczytałem, po części daje odpowiedź. Jeżeli mamy jakieś religijne wierzenia i uważamy, że mając te wierzenia posiedliśmy już prawdę, całą prawdę, no to właśnie grozi nam to, że się nie nawrócimy. Bycie uczniem Pana Jezusa to znaczy być w ciągłym procesie nawrócenia, bo to znaczy, że ciągle szukam prawdy i coraz bardziej, coraz pełniej ją odkrywam. Jeżeli jesteśmy przekonani, że już posiedliśmy prawdę, a to grozi również nam dzisiaj, katolikom, jestem katolikiem, to znaczy już posiadłem całą prawdę. Jeżeli właśnie ulegniemy takiemu myśleniu, to może stać się właśnie to, co stało się z owymi ludźmi. Nie będziemy się nawracać pod wpływem nauczania Pana Jezusa. Jego nauczanie nie będzie nas jakoś przeorientowywać, czyli nawracać. Nie będzie wprowadzać po prostu jakichś zmian w naszym życiu, właśnie takich zmian, o które Panu Jezusowi chodzi i które są nam po prostu potrzebne do zbawienia. Dlatego to jest tak ważne, żebyśmy, będąc chrześcijanami, byli ciągle poszukującymi prawdy. Żebyśmy nigdy nie zadawalali się tym, co już wiemy. Nikt nie posiadł całej prawdy. Żaden święty, żaden ojciec Kościoła czy doktor Kościoła, żaden papież nie ma jeszcze całej prawdy, którą Pan Jezus chce nam objawić, zapisanej w książkach teologicznych, w jakichś rozprawach dogmatycznych. Absolutnie tam jeszcze nie ma całej prawdy. Cała prawda jest w Piśmie Świętym, w Słowie Bożym, ale my jeszcze tego nie odczytaliśmy. Ciągle jesteśmy w procesie odczytywania tego, co w Słowie Bożym Bóg nam przekazał. Ciągle jesteśmy na etapie odkrywania, poznawania Chrystusa, który jest samą prawdą, bo Jeżeli mówimy, że Słowo Boże jest pełną prawdą, że tam jest cała prawda zawarta, to dlatego, że Słowo Boże prowadzi nas do spotkania z Jezusem i o tyle właśnie Słowo Boże jest dla nas źródłem całej prawdy, o ile nas prowadzi do spotkania z Chrystusem, bo ostatecznie to Chrystus jest tą pełnią prawdy. I to jest właśnie nam potrzebne do nawrócenia, odkrywanie tej prawdy, odkrywanie Chrystusa, poznawanie Go poprzez doświadczenie, poprzez spotkanie z Nim. Właśnie to, czego brakowało owym ludziom w tych miastach, to nad czym Pan Jezus tak ubolewał, to właśnie to, że ci ludzie nie byli po prostu otwarci na Niego, nie byli zainteresowani relacją z Nim, a Jemu tak bardzo na tym zależało. On tak bardzo chciał wejść z nimi w relację, chciał stać się im bliskim, chciał stać się ich Panem, ale pewnie jeszcze bardziej nauczycielem, mistrzem, no i nade wszystko Zbawicielem, Odkupicielem. Tak bardzo tego pragnął, tak bardzo chciał tego i tak bardzo Pan Jezus tego chce w odniesieniu do każdego z nas. Nie chce być jakimś naszym sędzią, nie chce być jakimś egzekutorem praw. Nie, On chce być Zbawicielem. Przyszedł po to, aby nas zbawić. Nie po to, żeby nas potępić, nie po to, żeby nas właśnie osądzać, ale żeby nas zbawić. I to jest nam potrzebne, On jest nam potrzebny. Właśnie Chrystus jako prawda, jako pełna prawda. Chrystus, żywy Chrystus, Chrystus, który umarł i zmartwychwstał i żyje, i dziś żyje. Pan Jezus mówi, że tym, którzy nie uwierzyli, będzie bardzo ciężko w dniu sądu. I znów przypomnijmy sobie, jak w oparciu o Ewangelię należy rozumieć sąd. Jeżeli komuś będzie z powodu właśnie tego nienawrócenia się ku Chrystusowi Nieprzyjęcia Go, nie wejścia w relację z Nim, nieprzyjęcia tego zbawienia, które On przynosi. Jeżeli komuś będzie ciężko, to nie dlatego, że w dniu sądu, to nie dlatego, że Pan Bóg będzie dla tego człowieka jakiś, nie wiem, okrutny, surowy. Nie, to my będziemy okrutni, surowi dla siebie. My będziemy jacyś pogubieni, nie będziemy wiedzieli, co się dzieje. Staniemy bowiem przed Bogiem, przed miłością, a On będzie nam obcy. Być może nawet będziemy przerażeni, ale nie dlatego, że Bóg jest przerażający, tylko że my zobaczymy naszą odmienność, to jak nam daleko do Niego. Zobaczymy po prostu, że jesteśmy Mu obcy. I to będzie dla nas ciężkie, to będzie koszmarne. Będziemy sobie robić wyrzuty. Dlaczego? Dlaczego ja tak zrobiłem? Dlaczego byłem taki głupi? Dlaczego się nie nawróciłem? I rzeczywiście będzie nam wtedy ciężko. Choć Bóg będzie na nas patrzył z miłością, choć Jezus będzie, no bardzo, bardzo będzie chciał jakoś nas do siebie przyłączyć, ale nam będzie ciężko. Dlatego nie marnujmy czasu. Idźmy do Pana Jezusa, poznawajmy Go, odkrywajmy i pozwalajmy, żeby On nas nieustannie nawracał, nawracał, zawracał, zwracał ku sobie. Pozwalajmy na to Panu Jezusowi. Niech ten dzisiejszy dzień będzie kolejnym dniem właśnie takiego naszego zwrócenia się ku Chrystusowi, aby bardziej do Niego przylgnąć, aby się do Niego przyłączyć i być z Nim już i potem na całą wieczność.